Dziś w informacjach. Trzeci finał Szlachetnej Paczki. Mikołajki w Piekoszowie. Uroczystość Złotych Godów za nami. trzynastego grudnia zaczynamy. W minioną sobotę trzydziestego listopada w szkole w Jaworzni miał miejsce turniej tenisa stołowego. Uczestnicy, uczniowie klas podstawowych i gimnazjalnych, przez kilka godzin konkurowali ze sobą w poszczególnych kategoriach rozgrywek. Na sali gimnastycznej oprócz uczestników i organizatorów turnieju obecni byli także przedstawiciele władz lokalnych. Zwycięzcami turnieju zostali w kategorii szkoła podstawowa Sylwia Mariasik i Rafał Guzy, w grupie młodzików Natalia Kubuś i Karol Wasik, w grupie gimnazjalistów Dominik Czerwiak i Julia Socha, a w kategorii Open wśród dziewcząt zwyciężyła Angelika Bagińska, natomiast wśród mężczyzn Sławomir Skrobot. szóstego grudnia obchodzony jest Dzień Świętego Mikołaja, greckiego biskupa żyjącego na przełomie trzeciego i czwartego wieku naszej ery. O dużej popularności Świętego Mikołaja w czasach dzisiejszych świadczy zwyczaj przebierania się ludzi w czerwono-biały strój i rozdawanie dzieciom prezentów. Świetnej zabawy z okazji Mikołajek nie zabrakło również w Piekoszowie. W Gminnym Ośrodku Kultury czwartego grudnia duża grupa dzieciaków uczestniczyła w zabawie tanecznej oraz w konkursach. Jednakże największą radość sprawiła im wizyta Świętego Mikołaja i rozdane przez niego prezenty.
Dzisiaj właśnie z tej okazji, że przyjechał do Was Mikołaj, którego zobaczycie w niedługim czasie, przywiózł dla Was prezenty. I to jest ten okres, gdzie dostaniecie prezenty dzisiaj, ale również wprowadzi nas ten dzisiejszy dzień w okres świąteczny, gdzie będziemy sobie składać życzenia.
Wyjątkowy gość odwiedził także piekoszowskie przedszkole. Tutaj najmłodsi śpiewem, wierszami i tańcem powitali Mikołaja, od którego otrzymali podarunki. W miniony weekend siódmego i ósmego grudnia w Gminnym Ośrodku Kultury w Piekoszowie po raz trzeci odbył się finał projektu Szlachetna Paczka. W tym roku do akcji dołączyła również gmina Strawczyn. Dla wszystkich dziesięciu rodzin włączonych w projekt zebranych zostało mnóstwo paczek. Jedną paczkę przygotowywało średnio dwudziestu darczyńców. Największa ilość przywiezionych paczek to aż dwadzieścia siedem dla jednej rodziny.
Sama praca w magazynie przebiegała bardzo sprawnie. Pomagali nam przy tym gimnazjaliści z Piekoszowa i z Jaworzni. Odwiedzający nas darczyńcy byli zaskoczeni organizacją i miłym powitaniem. Ponadto z wizytą przybył nowo wybrany wójt, pan Zbigniew Piątek oraz przedstawiciele Rady Gminy, którzy również przygotowywali paczki dla jednej z rodzin z gminy Piekoszów. Tegoroczny finał odbył się dla nas bardzo korzystnie. Liczymy, że w kolejnej edycji zdobędziemy większą ilość wolontariuszy, dzięki czemu pomożemy większej ilości rodzin.
Cała szkoła brała udział w przygotowywaniu paczki. Przede wszystkim jest to dla nas, dla nas samych prezent, że możemy nieść tą pomoc i jeśli i każdy najmniejszy darek dla tych ludzi jest no, szczególny i myślę, że mają, mają okazję poczuć się wyjątkowi i, no i przede wszystkim poczuć te święta i tą magię.
Ponad dwadzieścia par z gminy Piekoszów obchodziło w tym roku pięćdziesięciolecie Związku Małżeńskiego. Z tej okazji jedenastego grudnia w Gminnym Ośrodku Kultury wręczone zostały z rąk wójta gminy Zbigniewa Piątka ordery za długoletnie pożycie małżeńskie. Dodatkowo gratulacje i życzenia złożyli między innymi starosta powiatu kieleckiego Zdzisław Wrzałka oraz radny Rady Powiatu Kazimierz Bielecki. Zapytaliśmy niektóre osoby, jaki mają przepis na udane długoletnie małżeństwo. Całość wydarzenia uświetnił występ szkolnego chóru z Piekoszowa.
Trzeba jedno drugiego zrozumieć, nieraz i usłuchać jedno drugiego, no i to tak jest, no bo cóż więcej. I żyje się.
Życiowo ja wam mogę powiedzieć, po tym, co, co wiele w życiu przeszłam, że to tam jest ustalone i, i człowiek mało ma wpływu, ale tak to tak. Dużo cierpliwości, czułości, wzajemnego zrozumienia i wytrwałości.
Osiemnastu uczestników z klasy cztery sześć wzięło udział w zorganizowanym po raz jedenasty gminnym konkursie matematycznym, który odbył się dwunastego grudnia w Gminnym Ośrodku Kultury. Uczniowie z Rykoszyna, Brynicy, Piekoszowa, Micigozdu, Łosienia i Zajączkowa rozwiązywali zadania matematyczne o różnej skali trudności, a także musieli stworzyć obrazek metodą origami. Za poprawne rozwiązanie zadania przyznawane były punkty. I tak w kategorii drużyna najlepsi okazali się uczniowie z Rykoszyna. Natomiast spośród wszystkich uczestników pierwsze miejsce zajęła Gabriela Miśkiewicz.
dwunastego grudnia w budynku Urzędu Gminy w Piekoszowie miał miejsce kiermasz świąteczny. Wszyscy chętni nie tylko mogli podziwiać fantastyczne wyroby między innymi z gliny, ale także je kupić. Wybór był bardzo szeroki, począwszy od małych glinianych figurek aniołków, poprzez szopki, bombki i świeczniki, aż po makaronowe choinki.